Nie uwierzycie, co słyszę. Ja myślałam, że jest zmiana czasu. Była zmiana czasu, ale nie myślałam, że za tą zmianą czasu, słuchajcie, nastąpiła też zmiana pór roku. Znaczy mamy sezon, słuchajcie, sezon koszenia. Mamy po prostu dziesiąty pokos, albo nawet i dwudziesty piąty pokos. Tak. Oczywiście żyłką. Żyłką pan tam się męczy. Jeden, drugi, trzeci. Słuchajcie, dzisiaj po drodze naliczyłam pięciu kosiarzy. Wiecie co? Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje z tym narodem. Mam tylko czasem nadzieję, że rzeczywiście zabraknie albo benzyna będzie na tyle droga, że będą tą trawę sobie zgryzać zębami. No chyba że zaczną hodować owce, które będą im zgryzać tą trawę non-stop, żeby miała pięć milimetrów. Żeby nie zalęgło się tam nic, czego oni nie tolerują. No, tyle.